No siemanko, siemanko mistrze, z tej strony RejZEER i witam was znów po trochę dłuższej przerwie, związanej oczywiście ze studiami, trochę też z moim lenistwem, ale również no, z nakładem rzeczy w życiu osobistym. No nie oszukujmy się, te 2 lata w rok mnie trochę pochłaniają, przede wszystkim sesja. Jeszcze samo chodzenie na zajęcia, na które staram się być no raczej na wszystkich i nie jest aż takie straszne, ale potem jak przychodzi sesja, to jest strasznie męczące. No i do tego praca i tak dalej, i tak dalej. Nie nagrywam tego materiału, żeby narzekać. Nagrywam ten materiał, żeby się cieszyć, że mogę znowu do was porozmawiać i ewentualnie poczytać jakieś komentarze. Będzie mi bardzo miło. Słuchajcie, dzisiaj w tle oczywiście Call of Duty Black Ops 6, mapka Nuketown, tryb dominacja. Grałem sobie tutaj z SMG i to nie pamiętam nawet, jak ta broń się nazywa, ale gdzieś tam wam zaraz napiszę tutaj na ekranie. Udało mi się, słuchajcie, wbić atomówkę, także wow, super. Jest to moja druga atomówka, również druga wbita na streamie, ponieważ wszystko było streamowane, ale jakby udało mi się teraz z kina ściągnąć ten gameplay. Poprzedniego niestety mi się nie udało wbić, ale jest zapis streama na Twitchu, także jak coś, to zapraszam oczywiście na Twitcha. No i cóż, no dzisiaj, tak jak widzicie po nazwie tego materiału, chciałem z wami porozmawiać, znaczy przedstawić może z mojej perspektywy takie rzeczy, które mnie bardzo denerwują w Call of Duty Black Ops 6, ale myślę, że nie tylko mnie. I zaczniemy od systemu spawnów. To jest chyba najgorsze. W sensie, może nie wiem, czy to jest tak chronologicznie poukładane, czyli coś jest najgorsze, coś jest najmniej przeszkadzające. Ale pierwszą rzecz, którą sobie wypisałem, jest system spawnów i już wam tłumaczę, dlaczego tak jest. Ponieważ ja bardzo często gram takie tryby jak Kill Confirmed, jak Team Deathmatch, jak Hardpoint i na tych trybach respy są tragiczne, tragiczne. Bardzo dużo gram Nuketowna i tych małych mapek typu Babylon na przykład. I jeżeli tam się <laughs> trafi taki tryb typu właśnie Team Deathmatch, no to są straszne respy, naprawdę respy są straszne. Bardzo często są takie sytuacje, gdzie respisz się ty i dosłownie po sekundzie enemy się respi koło ciebie, za tobą, przed tobą. To jest straszne. Spawn flip jest na spawn flipie i właśnie to jest najgorsze, że od wielu lat Call of Duty ma problem z tym systemem spawnów, bo ja pamiętam to od dawna, ale mam wrażenie, że ten problem nie jest zmniejszany, a wręcz narasta, bo kiedyś w Call of Duty to też występowało, pamiętam w Black Ops 2, w MW3, jakby to jakby ten problem był, ale nie aż taki jak teraz. Hello! Kolejna kwestia, to jest chyba właśnie taki największy minus tej gry, mi się wydaje, czyli, ale też nie wiem, jak to nazwać, to ja bym to Połączył chyba wszystko w jedno, chociaż sam dokładnie nie wiem, co jest tutaj problemem, za chwilę wam wyjaśnię, o co mi chodzi. Hitreg, interpolacja, ogólnie połączenie z serwerami i time to kill. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo często mam takie wrażenie, że pierwszy zaczynam strzelać do gościa, mam dużo na nim hitmarków i nagle ginę. Nagle ginę, bo on mnie zabija, a nie ja jego. I to jest na tyle częsty problem, że on strasznie denerwuje. I czasami są takie mecze, że faktycznie to czuć mniej, albo po prostu to jest takie... Może aż tak bardzo nie przeszkadza, ale są mecze, gdzie faktycznie czasami masz i nawet masz dobrą broń, typu nie wiem, Model L teraz jest mocny, Krieg, MP5, czyli ta C9, czy jakiś Jackal i widzisz, że pierwszy strzelasz, masz celownik na nim, są hitregi poprzez hitmarki, ale gość cię nagle zabija. I potem patrzysz na killcam i na killcamie z jego perspektywy ty w niego władowałeś dwie kulki, może trzy, a on mimo wszystko już zaczynał strzelać później, to i tak cię zabija pierwszy. To jest giga dziwne i ja czytałem na Reddicie, rozmawiałem też ze znajomymi, to jest taki problem, który chyba najbardziej denerwuje w Call of Duty Black Ops 6. Nie wiem, czego to jest problem, może samego game code'u, ale no to jest tragiczne, serio. I to właśnie to jest taki minus, który najbardziej odbiera fun z grania w Call of Duty Black Ops 6, bo ogólnie ja jakby nie zmieniłem swojego nastawienia. Call of Duty Black Ops 6 jest przyzwoitym kodem, na pewno i najlepszym z poprzednich lat. <laughs> Sorki, że się motam. Za często też nie mam dane tak długo mówić w ciągu, to dlatego. No, ale ma też swoje duże mankamenty, które są ogromne. Kolejnym jest oczywiście skill-based matchmaking, czyli coś, co zabija Call of Duty od wielu lat. Ja już tłumaczyłem. Uważam, że nie powinno być takiego systemu, że jest to system, który wspiera nobów i tak naprawdę osoby, które zaczynają, okej, może faktycznie jest im łatwiej wdrożyć się do gierki i tak dalej, ale jest to typowy system dla osób, które żeby wydawali pieniądze i żeby jakby szybko nie odwracali się od tej gry. No bo ja uważam, że lepiej, żeby tego SBMM nie było i żeby ci słabsi gracze częściej trafiali na lepszych, bo grając z lepszymi graczami, oni szybciej nauczą się grać lepiej po prostu. A tak będąc mniej więcej na swoim poziomie, może tam delikatnie większym, ich progres po prostu będzie dłuższy. Jeżeli ktoś gra lepiej w Call of Duty, to doskonale wie, jak to wygląda, że kiedyś było bardzo ciężko wbijać cokolwiek, ale potem im więcej się grało, im więcej się grindowało, poznawało grę, no to potem się po prostu stawało lepszym. No a teraz niestety nie ma czegoś takiego. No i też minus dla pubstomperów, nie? I dla osób, które dążą po jakieś dobre wyniki, no bo bardzo, bardzo ciężko jest teraz o takie coś, skoro działa skill-based matchmaking. Chociaż jak widzicie na załączonym obrazku, czasami da się, czasami jest jakieś bot lobby, w tym meczu było straszne bot lobby i udało się wbić nuka.
Kolejna kwestia to nie wiem, czy bym nazwał to czymś takim bardzo rażącym, ale niewyraźna grafika. To znaczy czasami mam takie wrażenie, że po prostu grafika jest na tyle dziwna, że czasami po prostu nie widzę przeciwnika, gdzie normalnie bym zauważył go. Mam takie wrażenie, nie wiem, czy też tak macie, napiszcie w komentarzu. Trochę aim assist denerwuje, bo czasami widać, głównie jakby ja nie mam problemu aż tak bardzo do tego aim assista, wiem, że on został znerfiony, ale czasami jak widzę snajpera i widzę, jak <laughs> na tym killcamie ten system sam nacelowuje na mnie i gość mnie zabija, to mnie po prostu denerwuje bardzo. No i jeszcze taki jeden i taki mniejszy minus. Uważam, że jest trochę za dużo skórek do postaci i do broni i niektóre są na tyle rażące, że na przykład broń strzela ci piorunami. To jest straszne, bo w sensie wiem, że to można wyłączyć, ale dopóki nie ogarnąłem, jak to można wyłączyć, to to była dla mnie katorga widzieć, że jakieś pioruny do mnie strzelają i przez to to mi ograniczało też odbiór gry tego, gdzie jest przeciwnik, skąd on strzela. Trudniej mi po prostu było go zabić. No a jeżeli chodzi o skórki do postaci, no to już tam nie będę komentował, bo jakieś latające żółwie ninja czy Terminator na mapie to totalnie nie mój smak. I to tyle. Dajcie znać, co wy sądzicie o Call of Duty Black Ops 6. Tutaj wymieniłem tylko minusy, chociaż uważam, tak jak właśnie wcześniej mówiłem, że gra nie jest aż taka zła, że plusy również posiada. Nie jest złym kodem ogólnie ta gra. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że jeszcze do usłyszenia. Miłego dnia. Pa, pa. Do widzenia.